Jeżeli mamy do czynienia z osobą, która no, jest znana z wypowiedzi wykluczających, dyskryminujących, z kontaktów ze środowiskami neonazistowskimi, to w momencie,
Słucham? Nie no, panie, niech pan to przerywa, panie redaktorze, naprawdę.
Ale czy ma rację?
w
To jest skrajna...
Przepraszam, panie ministrze, za chwileczkę.
momencie, w którym mamy do czynienia w Polsce z rozpętaną przez prawicę, przez PiS, przez Konfederację, przez pana Bąkiewicza, nagonką ksenofobiczną, rasistowską, z kolejnymi atakami na osoby o innym kolorze skóry, brutalnymi atakami, atakami o podłożu rasistowskim, to moim zdaniem takie osoby w otoczeniu, najbliższym otoczeniu prezydenta są bardzo mocno niepokojące i ja niestety obawiam się, że prezydentura pana Nawrockiego no, będzie pod tym względem raczej bardziej w stronę skrajnej prawicy niż prezydentura prezydenta Dudy.
Michał Wawer teraz. Pan poseł Wawer, za chwileczkę, tak,
Ale powiedział pan ad vocem do tego wszystkiego, co usłyszeliśmy.
Chciałem na początek wysłać wiadomość do alternatywnej rzeczywistości, w której pani poseł Olko żyje, w której to w Polsce problemem jest rasizm i ksenofobia.
tylko musimy trochę emocje uspokoić. Ja zakładam, że pomoże mi pan w tym pan poseł.
Pani poseł,
Czy słyszał pan o ataku nożem w
Nie, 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 pani posłanko, za chwilę, ale tak nie będziemy
wyzwaniem i problemem w
Częstochowie?
dyskutować, bo
Polsce to są kolejne zbrodnicze ataki niezweryfikowanych imigrantów na Polaków, a przede wszystkim na polskie kobiety.
Ja potem proszę.
I tych ataków mamy coraz więcej i jest narastający problem imigranckiej przestępczości na tle tego, że najpierw PiS, a teraz Platforma z Lewicą wpuszczają setkami tysięcy rocznie niezweryfikowanych imigrantów, legalnych i nielegalnych, do Polski.
Bzdura.
I to proszę po prostu skorygować swoje postrzeganie rzeczywistości,
Uszczelniliśmy granice.
Zaraz panu odpowiem.
bo opowiada pani bajki. <clears throat> Jeżeli chodzi o obchody Powstania Warszawskiego, no to wydaje mi się, że największym...
ja bym o tym gabinecie pana Karola Nawrockiego, bo odchodzimy o księdzu, rozmawiamy o Powstaniu Warszawskim.
Dobrze. Okej. O gabinecie.
Bardzo proszę o...
No ja osobiście jestem nieco zaniepokojony stopniem nasycenia aktywnymi politykami PiSu, tutaj kancelarii prezydenta, tak jak ona wygląda na to, że będzie wyglądała. Liczyłem i życzyłem prezydentowi Nawrockiemu jednak zdolności tutaj do nasycenia swojej kancelarii bardziej właśnie zasłużonymi, konserwatywnymi postaciami polskiej prawicy, które nie byłyby uwikłane partyjnie w PiS i w rządy PiSu. Natomiast jeżeli prezydentowi uda się tych polityków sobie podporządkować, jeżeli oni będą chodzić jak w zegareczku i wykonywać program prezydenta Nawrockiego, to wszystko będzie w porządku. Także tego prezydentowi życzę i z większą niecierpliwością niż na właśnie te nominacje kadrowe, to czekam po prostu na aktywności merytoryczne prezydenta Nawrockiego, na te projekty ustaw, które też już w tej chwili zapowiada i możemy się spodziewać powrotu tematu kwoty wolnej od podatku, który został już wielokrotnie był obiecywany przez Donalda Tuska i Rafała Trzaskowskiego, a jak Konfederacja złożyła projekt ustawy w tej sprawie, to on wylądował w koszu głosami koalicji rządzącej, więc liczymy, że może projekt prezydencki zostanie potraktowany z większym namysłem.
Ja zapewne słyszał pan, panie pośle, wypowiedź pana ministra finansów Andrzeja Domańskiego w tej sprawie, że na pewno nie w tym roku, być może w 2027. Oczywiście to jest
Może za kilka kadencji.
Jednym z pierwszych projektów, który
oczywiście obietnica z kampanii,
Platforma będzie rządziła
zostanie wdrożony.
odkładana oczywiście tak.
Zapraszam wszystkich 6 sierpnia. Karol Nawrocki prezydentem Polski. Im to nie może przejść przez gardło. Mówią Nawrocki, pan Nawrocki i tak dalej.
Gdy bardzo dobrze, wspaniale, że został prezydentem Karol Nawrocki. Twardy człowiek.
To jeszcze niech pan zaśpiewa, panie.
Za chwilę, panie, proszę pana, za chwilę położy na stół to, czego wy nie zrobiliście przez 20 miesięcy.
Nie, nie, nie.
Będzie CPK, będą podatki, sprawy podatkowe dla Polaków, a wy będziecie
Zobaczymy, jak się zachowa przy
Nie, panie ministrze, nie,
mogli odnieść się do tego w
ustawach, które my złożymy.
nie, nie.
głosowaniach. Lenie jesteście skończone i tyle.
O, o,
Bardzo dobrze,
Akurat
jest nerwowo.
będziemy razem z Karolem Nawrockim. Teraz
Dobrze.
propozycje
sprawa do...
Nie, nie.
Ja nie przeszkadzałem, tylko
podatkowe przyszłego prezydenta
Pani posłanko.
wysłuchiwałem,
Nawrockiego
Ale pana
tylko
sprzyjają
nikt nie
Nie, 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 nie,
wysłuchiwałem.
obrażał, a pan nas
nie.
przywilejowany
obraża w sposób jasny.
Szanowni, zobaczcie, jakie poruszenie.
Tak.
Nie, bo pan zaczął krzyczeć.
Patrzcie państwo, czego oni się boją,
Panie
Niczego się
zobaczcie.
ministrze, pan po prostu zaczął krzyczeć.
nie boimy.
Nie, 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 chwileczkę.
Obrzydliwe jest ten atak personalny na konkretnych osób.
Tak.
Atak na księdza, który pomagał dzieciom na Wileńszczyźnie.
Tak.
On zrobił akcję Serce dla Inki, patriota wielki, naukowiec. Wiele artykułów napisał, kilka tysięcy z tego co wiem. Szanowni państwo, no to proszę sobie sprawdzić.
Olem? Z Olem? Z tym przestępcą?
Wiecie, dlaczego tak mówicie?
Nic pan nie zrozumiał.
Bo wy nie lubicie takich ludzi.
Nic.
Wy nie lubicie takich ludzi. I chcę powiedzieć więcej. Także z kibicami. Oni też będą 6 sierpnia. Bo oni co piszą o was, co myślą, to można sobie przeczytać na stadionach. Jaki mają punkt widzenia na wasz temat. Dlaczego? Bo właśnie takie macie stanowisko. Wy jesteście już odrealnieni. Wy nie rozumiecie środowiska. 20 miesięcy was po prostu zmieniło. Pan mówił tutaj o demokracji. Jakimi wy jesteście demokratami?
Ja zawsze się martwię, panie redaktorze.
Nawet Niemcy piszą, że mają dosyć was po prostu.
Panie pośle, spokojnie. Ja się zaczynam o pana martwić troszeczkę już tak po lekarzu.
Dajcie spokój.
Niech pan spokojnie usiądzie.
No wspaniale.
Ja rozumiem to pobudzenie, szarżę ułańską, którą pan uskutecznił. Wie pan co? Każdy ma swoje środowiska. Jeżeli pan dzisiaj w tym programie wspiera się poparciem kiboli dla pana prezydenta Nawrockiego, to ja to rozumiem i wiem. Bo przecież ja wiem, że tak jest.
Kibiców.
A to nie są Polacy?
Znowu pan obraża ogromne grupy społeczne.
Obserwowaliśmy tych ludzi.
Panie ministrze, teraz pan Arłukowicz.
Obserwowaliśmy tych ludzi. Spokojnie, chłopaki, spokojnie.
Panie ministrze, a to nie są Polacy?
Panowie, spokojnie, spokojnie.
Dlaczego pan ich obraża?
Znaczy, wie pan co? Ja patrzyłem na rocznicę Powstania Warszawskiego i widziałem tam gości wytatuowanych w
Tylko premiera pan tam nie widział.
Wspaniale.
neofaszystowskie
A
Tylko Donalda Tuska tam
hasła.
gdzie premier był na
Znaczy,
nie było.
tych
chłopaki,
Panowie, nie
uroczystościach?
spokojnie,
Donalda
krzyczymy, bardzo proszę, bo to...
skończę.
Tuska tam nie było.
Spokojnie. Ja widziałem go, ale niech się pan uspokoi.
A dlaczego Donalda Tuska nie było? Ale dlaczego go nie było?
Za chwilę panu odpowiem. Najpierw panu powiem o neofaszystach.
To proszę odpowiedzieć.
Ja widziałem gości wytatuowanych w neofaszystowskie hasła, którzy dzisiaj stawali, żeby bronić pamięci powstańców. Wie pan co? To jest upadek, to jest wstyd, to jest hańba. To, że Bąkiewicz razem z tym Kowalskim szli tam z opaskami powstańczymi, to jest hańba i wstyd na cały świat. Goście, którzy
Ale byli.
Nie, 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 panowie, bardzo proszę.
nie mają prawa reprezentować nikogo poza jakimiś bojówkami bandyckimi, dzisiaj sobie zawłaszczają prawo do występowania w imieniu powstańców. To są starzy ludzie, którzy jeszcze żyją i wspominają krew i śmierć swoich braci i sióstr. A wy to zawłaszczacie.
Proszę powiedzieć,
I ten stan w
Panie redaktorze,
dlaczego Donald,
Polsce się zmieni.
dlaczego nie było premiera na uroczystościach najważniejszych, kolejnych?
jeżeli można, jedno pytanie. Pytamy, dlaczego nie było Donalda Tuska na uroczystościach Powstania Warszawskiego.
To niech pan pyta.
Dlaczego nic nie napisał na ten temat? Dlaczego? Niech pan powie dlaczego.
A co pan taki stęskniony za Tuskiem? Ja widziałem na marszu.
Dlaczego nie było go? Nie, bo to powinno łączyć wszystkich Polaków, a jego nie było.
Ja widziałem na... Wie pan, kogo jeszcze widziałem tam? Widziałem obok Bąkiewicza i Kowalskiego, widziałem kolejnego waszego wybitnego intelektualistę pisowskiego, Goska.
A jego nie było.
Więc Kowalski, Gosek i Bąkiewicz.
Dobrze, panowie, nie, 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 panie ministrze, tak w naszym programie.
Ja bym chciała się do pana posła Wawera odnieść.
Panie pośle, pan naprawdę mówi, pan zamyka oczy na to, że mamy wzrost przemocy, przemocy rasistowskiej przemocy. Ja panu wymienię miasta z
Wobec białych Polaków i Polek.
ostatniego pół roku. Mszczonów, Czerwony Bór, Opole, Płock, Częstochowa, Zamość, Wałbrzych, Starogard Gdański, Głogów. To są wszystko ataki na tle rasistowskim.
Ale kto kogo atakował, żebyśmy wiedzieli.
W Częstochowie atakuje dwóch Polaków, pana z Zimbabwe za to, że ma inny kolor skóry, nożem. I to jest efekt tego, co wy robicie, tej nagonki. Czytam post wczoraj pana kolegi, pana posła Mulawy, o tym, że no przecież hasło Polska dla Polaków to w ogóle nie ma w nim nic kontrowersyjnego. Ono jest logiczne. Ono jest logiczne. Czekam, aż powiecie, że Polska cała tylko biała, to też jest hasło logiczne.
Już mówili już to.
To pada na waszych marszach. Jakie są efekty? Oprócz tej przemocy jest gigantyczny lęk. W czasie, jak były wasze antyimigranckie, okropne manifestacje, byłam w Łódzkiem, w Sieradzu. W czasie tej manifestacji, jaki jest jej efekt? Garstka waszych nienawistnych demonstrantów manifestuje z rasistowskimi, ksenofobicznymi hasłami na ustach. Obcokrajowiec, który prowadzi tam od lat kebab, zamyka go, bo się boi. Człowiek, u którego ludzie po prostu kupują jedzenie i uczciwie pracuje.
Szanowni Państwo, pani posłanko, proszę już kończymy.
Ci ludzie boją się coraz bardziej. A przestępczość, tylko dwa zdania proszę jeszcze.
Jeszcze pan poseł...
Współczynnik przestępczości wśród cudzoziemców w Polsce jest niższy niż wśród Polaków, więc proszę nie przekłamywać rzeczywistości. Jest mniej przestępstw niż wynikałoby z tego, jaką mamy liczbę obcokrajowców. Liczba obcokrajowców, cudzoziemców rzeczywiście w Polsce rośnie, jest ich po prostu coraz więcej.
No bo wpuścili 6 milionów ludzi.
Ale oni tu pracują, pracują, żyją.
Pani posłanko, obiecała pani dwa zdania. Do kropki proszę.
Więc proszę nie naginać faktów i nie szerzyć tej nienawistnej propagandy, bo jej efekty są po prostu dramatyczne.
Panie pośle, tylko krótko poproszę, bo naprawdę mamy jeszcze jeden wątek.
Morderstwo Klaudii z Torunia, ataki na kobiety, gwałty w przewozach na aplikacje, kolejne ataki na polskie kobiety, kolejne próby gwałtów i gwałty i morderstwa na polskich kobietach z rąk imigrantów. To jest realny problem w tej chwili, który pani poseł zestawia w tej chwili z tym, że jakiś cudzoziemiec zamknął kebab, powołując się na
Dźgnął
Nie, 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 ale to
Nie.
nożem, dźgnął
To jest
pani posłanka mówi o
nożem człowieka, no proszę pana.
uproszczenie, ale...
atakach także na imigrantów, na
manifestacje
To jest uproszczenie.
ludzi, którzy mieszkają w Polsce.
antyimigranckie przez nas organizowane były najlepszym przykładem tego, że Polacy stoją przeciwko imigracji, że można takie manifestacje organizować pokojowo i nic się na nich nie dzieje niebezpiecznego ani agresywnego. I oczywiście każdy przypadek, o
Macie ich efekty, macie ich
Panie pośle, gdzie byliście w
którym pani mówi, a pozwoli mi pan
efekty.
22 roku?
skończyć, każdy
Gdzie?
Panie ministrze.
przypadek jakiegokolwiek tutaj ataku i przestępstwa, również przeciwko cudzoziemcom, o którym pani mówi, należy ścigać i rozliczać.
No.
To jest zadanie również dla pana Żurka. Natomiast jeżeli przez ministra Bodnara była powołana specjalna jednostka do tego, żeby ścigać polskich żołnierzy broniących polskich granic przed napływem nielegalnych imigrantów, to ja oczekuję też od pana ministra Żurka, wracając do tego tematu, że ta jednostka prokuratury zostanie zlikwidowana, a polscy żołnierze dostaną prawo do strzelania do każdego, kto nielegalnie przekracza polską granicę. I my złożyliśmy taki projekt ustawy w Sejmie, który mrozicie w komisjach.
Robert Bąkiewicz, posłuchajmy jego wypowiedzi, bo on zapowiada wojnę kulturową.
My dzisiaj naprawdę musimy przystąpić do kulturowej, cywilizacyjnej i historycznej wojny, bo ten wróg już jest u naszych bram. I żebyście Państwo wiedzieli o tym dobrze, że Niemcy to nie jest szlachetny naród. Zagrożenia płynące z Niemiec, płynące z Unii Europejskiej są równie dotkliwe jak te, które groziły nam w okresie rozbiorów.
Czy nam jest potrzebna jakakolwiek wojna, wojna kulturowa, czy nie wojna kulturowa? Czy wróg naprawdę jest w Unii Europejskiej i w Berlinie wróg Polski, panie pośle?
Widzieliśmy neofaszystów, widzieliśmy nawet na tym obrazku, który pan teraz pokazywał, jakiegoś gościa, który pozwala sobie na chodzenie z wielkim orłem na jego wielkim brzuchu i stanie obok Bąkiewicza, który głosi, niech pan wytrzyma, niech pan wytrzyma.
Pan Arłukowicz cały czas czuje odrazę do ludzi, pokazują patriotyzm.
Który dzisiaj mieni się patriotą, a preferują jakieś neofaszystowskie hasła.
Te lewicowe.
Wie pan, to są rzeczy niebywałe. I my dzisiaj musimy stawić opór. Ja nie mówię tutaj ani do Koalicji Obywatelskiej, ani do Lewicy, ani do PSL-u. My, ludzie demokracji i szacunku do historii i przeszłości naszych rodzin bliskich i historii Polski, powinniśmy uszanować święta, które powinny być święte. Wy te święta depczecie. Nie macie żadnych granic. A Bąkiewicz, który właśnie dzisiaj nie wiem, czym jest przedstawicielem, bo nie chcę powtarzać naszej rozmowy z kuluarów, ale ja dopytywałem pana posła, czy Bąkiewicz jest właśnie przedstawicielem Ruchu Narodowego.
Proszę bardzo, jest przedstawicielem.
Nie jest. Czy jest przedstawicielem wolnościowców? Nie jest.
No ale startował z list Prawa i Sprawiedliwości do Sejmu.
Czy jest pisowcem? Chyba jest. I teraz mamy pisowca Bąkiewicza, który dzisiaj sobie uwłaszcza prawo do tego, żeby w gronie jakichś neofaszystów i kiboli zapowiadać wojnę.
No to teraz wyjaśnimy to. Zapowiadać wojnę. Zapowiadać wojnę.
Wojnę z kim? Z naszymi dziećmi, z naszymi dziadkami, babciami, którzy walczyli w powstaniu. Z kim ten Bąkiewicz chce wojować?
Pan poseł,
Dopiero kończę już. Wrócił z granicy, gdzie próbował zatrzymywać, legitymować ludzi. Miejsce Bąkiewicza jest przed wymiarem sprawiedliwości i mam nadzieję, że spotka go zarzut, a na końcu wyrok.
pan Michał Wójcik.
Panie pośle, ja uważam, że wy nie doczekacie tych 2,5 roku do końca kadencji. Po prostu ludzie was wysadzą po prostu z siodła rządowego. Bo jak pan może mówić takim językiem, jak Verhofstadt chyba mówił ostatnio, bo mówił o marszu w Dniu Niepodległości, że to są faszyści. Przeszli 100 tysięcy faszystów. Pan mówi takim językiem, że to są faszyści. Jacy faszyści? Wie pan, ci ludzie byli, żeby upamiętnić ludzi, którzy byli mordowani w czasie
Ale ja pytam, panie pośle, o
Widział pan te tatuaże?
powstania warszawskiego. A jeżeli
wojnę kulturową. Nie, nie, nie,
Widział pan te
można,
panie pośle,
tatuaże?
ja nie przerywałem nikomu.
naprawdę.
Natomiast nie było pana przełożonego, Donalda Tuska. I pan nie odpowiedział mi na to pytanie.
Te słowa, które wypowiada, z nich cieszy się tylko jeden człowiek. Taki, który siedzi na Kremlu.
Dokładnie tak.
I trzeba sobie z tego zdać na początku sprawę. Jeśli chodzi o sam marsz, ja nie będę dzielił ludzi, jak to PiS ma w zwyczaju, na lepszy i gorszy sort. Może są tam też i patrioci, którzy poszli z potrzeby serca na ten marsz. Ale ja pana Bąkiewicza za patriotę nie uważam. Jego przejawem patriotyzmu jest tylko to, że od PiSu jak brał na fundację pieniądze, to nie w rublach, tylko w złotówkach.
To było okej.
To tylko to jest jego patriotyzm, że nie
Dokładnie tak.
Panie ministrze, pan minister pomoże.
płacili mu w rublach. A nie grajcie w scenariuszu Kremla, bo to się wszystkim naprawdę się dla wszystkich źle skończy.
Panie ministrze.
Jestem oburzony, że w programie publicystycznym, politycznym używa się kategorii i to 2 dni po rocznicy, 81. rocznicy Powstania Warszawskiego, 2 dni przed rocznicą rzezi Woli, używa się w stosunku do polskich patriotów czy środowisk, które oddały hołd i cześć powstańcom warszawskim, używa się określeń w rodzaju faszyści, czy nawet sugeruje się jakieś neonazistowskie porównania, to jest oburzające. Dobrze, że prezydentem Polski został Karol Nawrocki, historyk z wykształcenia. Mam nadzieję, że przez swoją kadencję trochę wam tych korepetycji z historii najnowszej politycznej Polski udzieli.
I pani posłanka Olko.
Panie ministrze, a wie pan, co mnie oburza? Oburza mnie takie instrumentalne wykorzystywanie symboli patriotycznych, jak robi to pan Bąkiewicz. Co widzieliśmy chociażby w reportażu Gońca. Jak traktuje hymn polski, jak traktuje powstańczą opaskę. Ja byłam na obchodach rocznicy powstania i nie widziałam, żeby ktokolwiek na oficjalnych obchodach, wbrew woli powstańców,
To jest patriotyzm?
Nosił.
chodził z taką opaską.
Dokładnie.
Jeżeli panowie straszą tymi migrantami, straszą zagrożeniami, pan Bąkiewicz straszy tym, że jakaś wojna kulturowa jest, że Niemcy nam grożą, widzi zagrożenia wszędzie, tylko nie na wschodzie, tylko nie na wschodzie.
A pani nie widzi tych zagrożeń?
Ja widzę zagrożenia i widzę, że trzeba na przykład migrację kontrolować, sprawdzać ludzi na granicy. Ale jeżeli ja się i to się dzieje, i to się dzieje, bo trzeba wiedzieć,
No i to robi?
Lewica ma swojego wiceministra.
kto,
Panie
Wie pani, co robi ten
trzeba
ministrze, bardzo proszę.
wiceminister?
wiedzieć, kto granicę, trzeba wiedzieć, centra integracji cudzoziemców są bardzo potrzebne, ponieważ ludzie, którzy tu żyją i pracują, muszą się chociażby nauczyć języka i to jest odpowiedzialne myślenie.
Rozbudowuje centra integracji cudzoziemców. Pan Szczepański, wasze środowisko polityczne.
Ale jeżeli ja się czegoś boję, to ja się boję takich ludzi jak pan Bąkiewicz.
Kropka, pani posłanko.
Ja, jako kobieta mieszkająca w Polsce, jak słucham takich nawoływań do wojny kulturowej, do wojny z Niemcami i do polexitu, jak rozumiem.
To już ostatni będzie miał głos w naszym programie pan Michał Wawer.
To pani straszy, a tutaj ad vocem się odnosząc do tego kontrolowania, to koalicja rządząca twierdzi, że kontroluje, a jak to wygląda w praktyce, to widzieliśmy w Sejmie, kiedy jako Konfederacja poseł Mulawa złożył projekt poprawki, żebyśmy wymagali od imigrantów przyjeżdżających do Polski przedstawienia zaświadczenia o niekaralności, to zostało to wyrzucone do kosza i koalicja rządząca ustami swojego któregoś tam z wiceministrów oświadczyła, że wystarczy oświadczenie, że nie są karani.
Wy żeście brali zaświadczenia o Bollywood.
Tak wygląda weryfikowanie cudzoziemców przez koalicję rządzącą.
To już afera Wawrzyka wybuchła na zaświadczenie.
Pan Michał Wawer z Konfederacji.
Panie redaktorze, strategiczną potrzebą państwa polskiego jest sprawnie działające sądownictwo. Potrzebujemy skrócenia postępowań sądowych, potrzebujemy podniesienia ich sprawności, potrzebujemy podniesienia jakości orzecznictwa, jakości kształcenia sędziów, załatania braków kadrowych w sądach. I niestety w tej sprawie zostało poświęcone jedynie margines tego, czym minister Żurek zapowiadał, że się będzie zajmował. Zostało rzucone, tutaj wbrew temu, co mówi pani poseł, zostało rzucone kilka ogólników, a koncentracja idzie w rozliczenie.
Ale to była pierwsza konferencja prasowa pana Waldemara Żurka, prawda?
Tak, ale taka
No
I ja
inauguracja
przyzna pan, że
zadałam sobie ten trud, że też
zapowiadana
o wszystkim nie da się powiedzieć.
przeczytałam pierwszy wywiad ministra Żurka.
to był sygnał, Na czym będzie się skupiał minister Żurek, co będzie jego najważniejszym zadaniem, co jest jego najważniejszym zadaniem zleconym przez Donalda Tuska. I dla każdego, myślę, kto to oglądał, kto słuchał i kto słuchał pierwszych wypowiedzi ministra Żurka, jest oczywiste, że jego najważniejszym zadaniem będzie toczenie świętej wojny platformersko-pisowskiej. I tutaj mamy konkrety, tak? Zwolniono tego, wyrzucono tego, zawieszono tamtego i utrzymywana jest, no to od razu mamy wręcz z góry zapowiedziane, że będzie sabotowane działanie wymiaru sprawiedliwości, dlatego że jeżeli minister Żurek podtrzymuje tę alternatywną rzeczywistość, w której sędziowie są dzieleni na dwie kasty, tak? Są sędziowie prawdziwi i są tak zwani neosędziowie, którzy nie są prawdziwi, a to są w tej chwili 3000 sędziów, tak? 1/4 całego stanu sędziowskiego. To jeżeli minister Żurek im z góry odmawia prawa w ogóle do bycia sędziami, nazywania się sędziami, wykonywania zawodu, to my patrzymy po prostu w twarz gigantycznemu kryzysowi w sądownictwie, jeszcze większemu niż ten, który mamy obecnie. I myślę, że zdecydowana większość Polaków takim podejściem jest bardzo rozczarowana. Zwłaszcza, że wiemy, że w niektórych sprawach przecież minister Żurek ma bardzo rozsądne poglądy i gdyby się skupił na przykład na kwestii sądownictwa rodzinnego. Mamy wywiady, w których mówił o tym, że popiera opiekę naprzemienną, co my jako Konfederacja przyjmujemy z dużą satysfakcją. Sami pracujemy nad projektem ustawy wprowadzającej opiekę naprzemienną jako zasadę w orzecznictwie rodzinnym.
Ale to poczekajmy, panie pośle, na kolejne konferencje, kolejne zapowiedzi tego, czym się zajmie, co będzie robił.
I gdyby... Nie, ale my już widzimy, jaka to jest proporcja, jakie jest podejście, co jest najważniejsze politycznie. I obawiam się, że niestety te rzeczy merytoryczne dla ministra Żurka to będzie gdzieś tam w dalekim ogonku na liście istotności spraw, a najważniejsze będzie to, żeby tego aresztować, tego wyrzucić, a tego skasować.
Pan poseł Wawer.
I niestety pan minister potwierdza to, co mówiłem, że priorytetem nie będą tutaj sprawy merytoryczne, tylko będzie tak zwane przywracanie praworządności, co jest kryptonimem po prostu na czystki kadrowe, na wymienianie ludzi niewygodnych na ludzi wygodnych. Ja nie mówię, część z tych ludzi pewnie nigdy nie powinna się znaleźć w sądownictwie, nigdy nie powinna się znaleźć w ministerstwach, bo przecież wiemy, że zapisu też było obsadzanie ludźmi politycznie dyspozycyjnymi stanowisk, ale robienie teraz tego samego, à rebours, tak, robienie po prostu obsady politycznej w sądach i w ministerstwie zamiast obsady merytorycznej też niczemu nie służy. A najlepiej o tym, jaki kierunek tutaj ma przyjąć minister Żurek, niech świadczy jedna z jego pierwszych decyzji, to znaczy decyzja o wycofaniu wniosku do Komisji Weneckiej o opiniowanie przepisów dotyczących tak zwanych neosędziów. Czyli już Komisja Wenecka jest nawet za mało radykalna dla rządu Platformy Obywatelskiej, dla ministra Żurka. Już ta Komisja Wenecka, którą dobrze było wymachiwać na sztandarze zarządów PiSu, to teraz jest za mało radykalna, teraz przeszkadza w robieniu czystki kadrowej, więc trzeba wszystkie tutaj więzi z Komisją Wenecką zacząć zrywać.